Lipiec w Europejskiej Stolicy Młodzieży otwiera trzeci sezon naszej wspólnej celebracji pod hasłem Chilluj w Lublinie, Chill in Lublin. Przed nami miesiąc niezapomnianych wrażeń, koncertów, festiwali, sportowych emocji i mnóstwo zabawy. Już w pierwszych dniach miesiąca, od szóstego do dziewiątego lipca, zapraszamy wszystkich na festiwal Inne Brzmienia i Małe Inne Brzmienia, które będą się odbywać w warsztatach kultury. Czekają nas pokazy filmowe, wystawy fotografii i prac graficznych, warsztaty i niezapomniane koncerty. W ramach Innych Brzmień zapraszamy też admiratorów muzyki na Loop Lublin, czyli wydarzenie, podczas którego każdy może skomponować własny banger. Podczas czterech spotkań wokalistka Magda Dubrowska pokaże, jak niewielkimi środkami, wykorzystując tanie instrumenty lub po prostu robiąc je samodzielnie za pomocą programów muzycznych i aplikacji, od podstaw stworzyć oryginalny i dobrze brzmiący utwór muzyczny. Z kolei pod koniec miesiąca Lublin zamienia się w wielką arenę cyrkową. Od dwudziestego siódmego do trzydziestego lipca cała Polska ściąga do naszego miasta na Karnawał Sztuk Mistrzów i Urban High Line Festival. Czy komuś trzeba jeszcze wprowadzać ideę karnawału? To właśnie między innymi z niego jesteśmy znani nie tylko w całym kraju, ale również w Europie. Co ważne, Karnawał Sztuk Mistrzów to popisy artystów cyrkowych światowej sławy, ale hołdujących sztuce nowego cyrku. Przez te kilka dni widownia zostaje zaczarowana i wraz z artystami odbywa niepowtarzalną podróż po świecie niecodziennych zjawisk. Sceną staje się ulica, a aktorem jest zarówno artysta, jak i widz. To czas, gdy granice przestają istnieć. Musisz to przeżyć osobiście. Projektując lipcowy rozkład jazdy, pamiętaliśmy oczywiście o nieco młodszych mieszkankach i mieszkańcach Lublina. Dlatego już od początku miesiąca zapraszamy do Centralnego Placu Zabaw, który rusza w Centrum Kultury, i do rezerwatu Dzikich Dzieci. Mamy też prawdziwą gratkę dla miłośników aktywności i odrobiny rywalizacji. Dyplomatyczną grę symulacyjną Build Peace. Co w sporcie? Między innymi piknik lekkoatletyczny ze sztafetą biegową dla rodzin. Zapraszamy drugiego lipca na płytę Stadionu Lekkoatletycznego w Lublinie. Kolejna Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych, piętnaście lat, Mistrzostwa Polski U dwadzieścia czy Dzień Sportu organizowany w ramach dziesiątego Culture Global Business Symposium. Zapowiada się bardzo gorąco, a to i tak zaledwie przedsmak wobec pełnej oferty kulturalnej, muzycznej i sportowej Europejskiej Stolicy Młodzieży. Pełny kalendarz wydarzeń znajdziesz na stronie internetowej.